Witajcie w powtórce na T osiemset trzy w losowaniu z dziesiątymi tierami. Na początek szybkie info. Niektórzy z was pewnie dostali ofertę w sklepie na trzy paczuszki za cztery złote. Możecie skorzystać i może będziecie mieli takiego farta jak ja, że w takim czymś trafi wam się czołg. Oczywiście nie mówię, że wy traficie, po prostu istnieje takie prawdopodobieństwo. cztery złote za trzy paczuszki też jest to jakiś tam deal. I od razu mówię, czyste, czysty hazard, czyste losowanie. Ja ostrzegam, że możecie nic nie dostać, żeby mieć czyste sumienie. Ale skupmy się na powtórce. T osiemset trzy, czyli obecnie jeden z najmocniejszych czołgów ciężkich w grze. Tutaj mocniejszy od niego jest chyba tylko i wyłącznie w tym momencie Black Rock, jeśli chodzi o jakość do tieru. I mimo tego, że bohater ma na początku dosyć słabą skuteczność, to tutaj tak czy siak trzeba powiedzieć, że mechanika, którą ten pojazd posiada, no zapewnia nam przeogromny D P M w momencie, kiedy tego będziemy naprawdę potrzebowali, czyli jest jakiś wyjazd, jest młyn, jest kocioł, strzelacie, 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 wtedy wam się ta umiejętność ładuje, tak jak tutaj widzicie po lewej stronie od celownika, i w momencie, kiedy ona osiągnie swoje maksimum, ten pojazd jest naprawdę niezwykle groźny i trzeba na niego bardzo, podkreślam, bardzo uważać. Co do reszty, no to tak, jeździmy nie najgorzej, pancerz wiadomo ma swoje mocne i słabe strony, podobnie jak w piątce mamy garnek, ale też przy dziale w miejscu tam, gdzie tutaj mielibyście taki, jakby wam to powiedzieć, wyświetlacz, tam, no nie wiem, nie wyświetlacz, jakiś yy, re-, reflektor czy coś takiego, no to w tym miejscu też możecie go przebić, tylko wiadomo z goldzika, tak? No to garnek i wielu ludzi uważa, że on jest a taki przeciętny, taka piątka trochę na sterydach. Według mnie to jest naprawdę porządny czołg. I teraz patrzcie, co się dzieje. Bohater widzi, jak tutaj te dwa czołgi padają, pali wrotki, chce pomóc swoim sojusznikom, gdzie tutaj i siódmy i siedemset pięć zaraz się obudzą z ręką w nocniku, dosłownie, bo tam już na nich może czterech rywali wyjechać, jeszcze Type pięć Heavy, który po mapie jest naprawdę niesamowity i wielu robi nim chore wyniki, ale my, my musieliśmy się niestety wycofać, pozostawić tego obiekta siedemset pięć samego sobie. No i no cóż, no.
Przykro trochę, ale to jest randomek i tutaj nikt za kolegę nie będzie się poświęcał, tym bardziej, że taki gościu mógł patrzeć na minimapę. Bardzo fajnie nam tutaj Lewandowski wyjechał. Niestety, jeśli chodzi o ten wyjazd, to nie trafiliśmy go. To był w miarę pewny strzał. Tutaj też bohater oddał peskę na odwal się. Nie trafiliśmy, zmarnowaliśmy tutaj trochę Goldzika i Blackrock na blisko. To jest naprawdę bardzo groźny czołg. Musimy uważać na to, żeby w nas nie wrzucił tego swojego skilla, bo dostać dwa razy za czterysta trzydzieści, oj, może zaboleć, ale póki co bohater ma innych, z którymi może się wymieniać, ale musimy uważać. Mamy do wsparcia już tylko Jak Pancera i obiekta dwa sześć osiem wersja piąta. Oba te pojazdy są na pewno groźne, tylko no niestety Jagódką to już za dużo tych punktów wytrzymałości nie ma, a na szczęście Arta, mimo tego, że jest obecne, jest to T dziewięćdziesiąt dwa, to wciąż jest niezwykle mocny. Mało tego, ta Arta podobno może dostać nerfa na serwerze rosyjskim, także ciekawe, czy jakaś Arta dostanie też nerfa i u nas. Lewandowski nas totalnie zignorował, pokazał tył i możemy go tutaj doić. Niestety Maus stoi tutaj na straży kolegi, zresztą on już zjechał na dół i teraz tak, Blackrock czy Maus, Blackrock czy Maus. Tutaj można by w Blackrocka przycelować porządniej nieco, ale bohaterowi chyba się nie chciało. To też stracił w tym momencie dwie okazje, żeby solidnie tutaj tego gościa pokarać, żeby on był już dosłownie na ogryzku. Gdybyśmy tylko mieli nieco większą skuteczność tym Blackrockiem, byłby w garażu, a tak teraz mamy go jeszcze na jeden strzał. Lewandowski podjeżdża dosyć agresywnie. Nie wiem, czy on zdaje sobie sprawę, że tak jadąc to zbyt wiele tutaj nie zdziała. Faktycznie mogliśmy się od niego odbić, mogło nam się tutaj coś nie udać, ale na szczęście nam się to udało. Na blisko mamy teraz też S T R V sto trzy B, który ma przepotężny D P M, który na nas wyjeżdża, tysiąc trzysta H P mu pozostawiliśmy. Na szczęście tutaj ktoś mu rąbnął za ponad siedemset, więc to może cieszyć, jest ogryzkiem. Niestety wyjeżdża tutaj jeszcze Maus, taranuje w ogóle tego S T R V, także w randomku jak było, tak jest. Dalej mamy ogromny zwierzyniec, ale teraz duży problem. Gdyby nam sojusznik nie pomógł, to moglibyśmy stracić na pewno bardzo dużo punktów wytrzymałości. Niestety jesteśmy zablokowani przez tego Mausa, docisnął nas do ściany, a tutaj już niemiecka fałka wyjeżdża. Musimy uważać jeszcze Is na fullu. Dobrze by było, żeby sojusznik skończył właśnie tę fałeczkę, bo Isem możemy się zająć w drugiej kolejności. Jesteśmy, niestety jesteśmy dla niego na dwa strzały tutaj. Bohater według mnie popełnia duży błąd, wjeżdża w jego stronę. Może by nam przynajmniej tak łatwo pocisku nie wrzuciła. Zobaczcie teraz, no niestety się to na nas zemściło, bo my moglibyśmy mu spokojnie tą jedną pesteczkę wrzucić. B Z K na dwunastu H P. Zostajemy sami w tym momencie na dwóch, na jednego. Ten Is ma tysiąc dziewięćset H P. Hirschkafe musi nam tutaj pomóc, bo no niestety jesteśmy dla niego już na odłamki, ale tym Isem wyjeżdża, popełnia błędy i to może nas tutaj uratować. Liczymy wciąż na sojusznika, który tutaj na szczęście się spisał. Mamy już Isa na tysiącu H P. Na jeden strzał jest dlatego Hirschkafe, tylko musi mu polosować. My jesteśmy w stanie wrzucić jeszcze jedną pesteczkę. Udało nam się i teraz chyba będziemy sami musieli go skończyć, bo chowa się przed naszym sojusznikiem za wrakiem, ale to była czysta formalność, pokazał tył i możemy się cieszyć. Niestety nie mamy powodów innych do radości. Poza tym, że chłopa tutaj skończyliśmy, to wszyscy nasi rywale, przynajmniej według tego, co nam tutaj tabelki w wocie pokazują i minimapa, mają fulla. Jaka jest prawda, tego się dowiemy, bo niestety wciąż, podkreślam wciąż, przez radio nie może zostać podana liczba P W pojazdu przeciwnika. Podob- tak, razem z lokalizacją. A no niestety to byłoby dla nas, byłaby dla nas kluczowa informacja i być może pozwoliłaby nam nieco inaczej się ustawić, a tak no niestety liczymy się z tym, że wszyscy trzej rywale mają fulla, więc jest słabo, jest naprawdę słabo. Mamy załadowane pociski przeciwpancerne, Goldzika zostawiamy na E cztery, ewentualnie na obiekta, gdyby on się tutaj nieco gorzej ustawił. Czekamy, aż nam sojusznik coś wykryje. Niestety jesteśmy dla wszystkich na strzał z H E K. Tutaj też Arta może mieć bicie. Na szczęście tym Hirschkafe wrzucił drugiemu za osiemset. Pojawia się trójka bardzo słabo. Musimy uważać na wszystkie burzaki. Ar-, z Arty mam jeszcze, z Artą mam jeszcze chwilę spokoju. Hirschkafe na szczęście się od nas odbija, podobnie jak obiekt czterysta trzydzieści jest. E, trójka na dobicie. Bohater za bardzo się moim zdaniem w tym momencie pośpieszył i teraz musimy się przestawić w takie miejsce, żeby być od Arty bezpiecznym, bo lada moment może tutaj polecieć jakiś pocisk w naszą stronę, czego oczywiście wolelibyśmy za wszelką cenę uniknąć, ale czy nam się to uda, zobaczymy, bo na pewno w tym momencie kończymy E trójkę. Niestety czterysta trzydzieści wyjeżdża dosyć agresywnie, Arta spudłowała. Bardzo ważna to jest dla nas informacja, możemy tego ulańca jeszcze raz potraktować, zanim będzie miał pestkę, odbija się, więc teraz go skończymy bez większego problemu. Chyba że, no właśnie, chyba że siądzie za zero w gąski, wtedy musielibyśmy uważać. Arta strzeliła, więc w teorii nie powinniśmy się chować, ale zawsze jest to jakieś dodatkowe info dla nas, że Na pewno tutaj nie dość, że nas nie trafi, to jeszcze skubaniec nie będzie widział, w którą stronę jedziemy. Pozwólcie, że ja delikatnie tę powtóreczkę przyspieszę, bo pościg za artą może zająć naprawdę bardzo dużo czasu. Tutaj bohater stara się gościa znaleźć. Pytanie tylko, którędy ta arta pojechała, bo ja szczerze jechałbym tutaj właśnie tą stroną, tylko nieco bliżej tego kanionu. Może ona tamtędy gdzieś spróbuje się przemknąć. No to też nie jest tak, że ta arta będzie na nas musiała za wszelką cenę stać w rogu, kampić i zostawiać jakąś i czekać po prostu na egzekucję. Ona widzi, że jesteśmy na siedemdziesięciu H P i może to bez problemu wygrać. Teraz powinniśmy bardzo uważać, bo w tym momencie ona ma tu co najmniej ze dwie kępy krzaków, z których może wyjechać, gdyby tutaj te drzewka były połamane. O te, te, te. To miałaby jeszcze jedną kampę, a tak wjeżdżamy w kapa. I pytanie, czy przejedziemy dalej, sprawdzać tutaj te pozycje, bo w zasadzie mamy cztery minuty, żeby się z tą artą rozprawić, ale tu bohater widać, że będzie chciał kapować i będzie liczył, że ta arta mimo wszystko w nas tutaj jakimś cudem nie trafi, bo wystarczy, że nas dotkną tej odłamki i będziemy mieli na pewno bardzo duży problem. Jesteśmy wcelowani w taką pozycję, z której ona prawdopodobnie wyjedzie. Załadowany też pocisk odłamkowo-burzący, więc tym bobokiem będzie miał ogromny problem. Patrzymy z góry, może ona gdzieś tutaj faktycznie się zdradzi, odda jakiś niezbyt przemyślany strzał i będziemy mogli w stanie ją wykończyć. I strzeliła prościutko w tą wieżyczkę na kapie, jest dosłownie przed nami w tym tunelu, także jeśli bohater się pośpieszy, to będzie czysta formalność, ona nie powinna zdążyć przeładować i teraz ta arta ma info. Zjechaliśmy z kapa, możliwe, że wiemy, gdzie ona jest, jedziemy po nią i ją kończymy. I mamy tym samym wyciąg. Nie wiem, czy przypadkiem nie byliśmy sami na czterech. Szkoda, że nie na pięciu, bo siadłby Kołobanow, ale trzynaście i pół tysiąca uszkodzeń. Tyle gościu nastrzelał. I powiem tak, ten czołg dobrze ustawiony na pewno jest niezwykle groźny. Z tą mechaniką może rozszarpać niejedno natarcie, a pluton takich gamoni praktycznie blokuje starcie na flance. Podkreślam praktycznie, bo musi być to naprawdę nieźle zgrany pluton. Ja wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.